Siemka, witam was w programie Mafii Minecraft Live. Jako gospodarz zaprosiłem do domu Mafii dwunastu randomów i podzieliłem ich na dwie grupy, mafię i obywateli. Celem mafii jest kłamać i manipulować, aby wyrzucić obywateli, a zadaniem zwykłych obywateli przeżyć i wyrzucić z domu mafię. Stawka jest ogromna i jest to szacunek wioski. Wygra go tylko jedna grupa. Każdego wieczoru mieszkańcy spotykają się i wyrzucają jedną osobę, a w nocy działa mafia, której zadaniem jest wyeliminować obywateli. Przekonamy się, kto dzisiaj przetrwa.
Ja cię kręcę, ale ten dom jest niesamowity. Ja i moi koledzy będziemy w nim mieszkali. To jest cudowny dom. Nie wierzę, co się w nim będzie działo.
Rozdałem mieszkańcom banery z ich funkcjami. Fiolet, obywatel, pomarańczowy mafia. Zapamiętajcie te kolory, bo będą miały jeszcze znaczenie. A w tym czasie, gdy ja rozdaję funkcje mieszkańcom, wy możecie zostawić suba i lajka. Będę bardzo wdzięczny. Jakby ktoś jeszcze nie załapał, ten film jest inspiracją filmu Friza. W skrócie, ich zadaniem było dobrać się w cztery teamy, których zadaniem będzie stworzenie tylko w piętnaście minut występu, a który występ zostanie wybrany przez jury, ehem, mnie, wygra specjalną kartę. Grupa pierwsza to będzie Lukasik, chodź do stołu.
Wow.
Więc grupa druga będzie dowodzona przez Dragona Gaminga.
Brawo!
Grupa trzecia będzie dowodzona przez to Toyota Coyota.
Nie!
A grupa czwarta będzie dowodzona przez, to mi się wydaje, że będzie Wix. Dragon, weź pierwszą osobę do swojego teamu.
O tak.
Dobra, Polaczek. Teraz Lukasik, kogo wybierasz do swojego teamu?
Pan Rapa.
E, Wix, kogo ty wybierasz do swojego teamu?
Okrok.
Tojot, kogo ty wybierasz do swojego teamu?
Majker Game.
Nie możesz mnie wziąć. Jestem prowadzącym, niestety.
Kurde, ja tu prawie żadnej osoby nie znam. Dobra, czerwoniasty, chodź. chodź,
Dobra, teraz Tojot bierze drugą osobę.
Moją czternastkę weź, moją czternastkę weź.
Nie chcę twojej czternastki. Dobra, Gigachud. Chodź tu, Gigachud. Niech będzie Gigachud.
Dobrze, Wix, kogo ty wybierasz do swojej ekipy?
Tak, tak. Kurczę, zastanawiam się nad dwoma osobami. Jeszcze do mojego współpracownika, Tomeku.
Lukasik, kogo ty weźmiesz do swojej ekipy?
Kanapka. Kanapka.
Tomek Kunes będzie pomagał.
Do kogo ja idę?
Kanapka.
Kanapka.
No nie wiem, kogo my bierzemy w sumie.
I Dragon, ty bierzesz dwie osoby, więc reszta, która została, idziecie do Dragona.
Jestem mistrzem do tworzenia teatrów, ale nie mam żadnego bladego pojęcia, co możemy zagrać.
<laughs>
Dlatego liczę na wasze pomysły, a ja potem powiem, że to ja wymyśliłem, więc e, moja czternastka! E, oklaski, oklaski.
Okay, okay.
E, Taki genialny plan. Co, co gramy?
Ja uważam, że jedna osoba może śpiewać, a dwie będą tańczyć. To jest genialny plan.
Czerwoniasty! Teraz ty coś wymyśl.
A ja sobie dalej piekę mięso.
Ogólnie moja, moja kreatywna wizja, którą zrobiłem na te przedstawienie, jest genialna. Nie ma szans, że to przegramy. My zajmiemy miejsce numer jeden. Tak ma być. Przecież Majker, dotarły do ciebie moje pieniądze, pięćdziesiąt złotych przyszło. Ma, mamy wygrać to. Tak jest. Popatrz na, na tych innych tumanów, którzy tam są. Oni nie mają żadnej kreatywności. Popatrz na to, na tę mapę. On, oni tam, oni to odpadną. Oni w tym szans nie mają, nie?
Macie już jakiś plan?
Mamy, y, mamy plan zrobić...
Tak,
Jakby to powiedzieć...
Ceremonia ślubna.
Mamy już przemowę przygotowaną.
Tak, jesteśmy
Będzie się żenić Jezus i Papaj.
Tak.
Ciekawe.
No, wiemy.
Prawie wyrzuciliśmy papaja z kościoła za to, że nie chciał mnie poślubić.
O, oni ogólnie mają y, jakiś chaos, w sensie z tego co widzę, oni chodzą, skaczą, oni się w ogóle chyba nie trzymają razem, oni nie mają w ogóle współpracy żadnej. Y, my z chłopakami tutaj roz, roz, ogarniemy się, ogarnęliśmy się, złączyliśmy się, my już sobie jesteśmy wierni i no jest bardzo wielka szansa, że wygramy.
Mamy moc boską.
Tylko przez to, że no widzisz, co tutaj się dzieje, wszyscy biegają, wszyscy nie wiem co robią w sumie.
Ale tak wiesz, emocja, emocje, żeby było fajnie oglądać, nie?
wygląda tak. To ogólnie przez Majkera musieliśmy zmienić pół naszego tego, ponieważ nie można przekleństw używać. I musieliśmy <laughs> pół słów zmienić. I, i całe przedstawienie nam zniszczyło.
Bardzo wzruszające, dziękuję.
Ja uważam, że jesteśmy tutaj bardzo, bardzo dobrą drużyną. Na pewno raczej wygramy, mamy super plan, zresztą zobaczycie to zaraz. Jest to bardzo emocjonujący i nie czuję w ogóle żadnego z, z wyzwania ze strony innych drużyn. Wydaje mi się, że na pewno wygramy. Jestem pewny siebie. Tutaj nasz pan Dragon y, tutaj jest bardzo dobrym przewodniczącym drużyny i na pewno wygramy to. Jesteśmy w siebie, wierzymy w siebie. Plan jest wspaniały i na pewno wygramy.
No to pierwsza drużyna to była drużyna Dragona Gaminga.
Beczka, dawaj, dawaj go, dawaj go, dojeżdżamy. Chodź, chodź, dawaj. O, o, a!
Nie! Czekaj! Bijemy.
Jaki jest tytuł tego przedstawienia? Okej, dobra.
Typowy odcinek Majkera Be Like.
Brawo.
Brawo!
Brawo! Przedstawienie pana Wixiego, więc to przedstawienie Wixiego, start.
A więc witam was na naszej pięknej ceremonii ślubu Papaja oraz naszego Jezusa. Papaju, powtarzaj za mną. Ja, Papaj,
Ja, Papaj,
będę zawsze wierny
będę zawsze wierny
oraz kochał
oraz kochał
nad życie Jezusa.
nad życie Jezusa Chrystusa.
Jezusie, powtarzaj za mną. Ja, Jezus.
Ja, Jezus.
Będę zawsze wierny.
Będę zawsze wierny.
Będę kochał.
Będę kochał.
Pa- papieża.
Papieża.
Papieżu, czy bierzesz Jezusa za męża?
Tak, biorę.
Jezusie, czy, mnie, czy bierzesz papaja za męża?
Tak.
A więc proszę się pocałować.
Uuu, pedały.
Dobrze, brawo!
Brawo,
Kolejny to drużyna, drużyna Lukasika.
Wiktor, My byliśmy
Okej, dobrze. Dawid Jasper, któremu nie działa internet. Więc proszę r- zacząć.
No więc. Kurna! Znowu nie działa ten internet.
Ja poczekam, ja poczekam.
Czego ty się drzesz? Zaraz ci router odłączę.
No znowu.
Rozpoczynamy spektakl pana Toyota, który jak się nazywa?
Walter White!
Okej, dobrze.
Let's go!
Więc zapraszam do oglądania.
Say my name.
Man, you crazy.
Say my name.
Walter White.
You goddamn right. Dziękuję, dziękuję. To tyle, to tyle.
Brawo!
Dzisiaj po doszczętnym zbadaniu wszystkich waszych występów przez jury, czyli mnie, doszedłem do wniosku, że najlepszy, że najlepszy występ, oczywiście nie ujmując wszystkim innym występom, które również były bardzo dobre, najlepiej i najbardziej kreatywnie wykazała się drużyna Dragona Gaminga!
Toyota. O! Ciekawego.
Będziecie musieli sobie jakoś się podzielić, w sensie, to jest dla waszej czwórki karta, ale któryś z was musi ją utrzymać jakoś, więc będziecie musieli sobie wybrać, ale nie mówcie raczej dla ludzi, w sensie możecie, jak chcecie, ale Na razie to jest książka, którą wy dostajecie, to jest karta ta.
Zagramy w kamień papier później, zagramy papier.
Daję.
Teraz macie piętnaście minut na swobodne rozmowy, więc co tam macie za kartę?
Ujawnienie
Ujawnienie wroga.
I co o niej sądzicie?
Znaczy, Karta
Że jest bardzo dobra.
Jest, do, jest dobra, ale ja myślę, żeby użyć to wtedy, kiedy będą jakieś podejrzenia na kogoś, więc...
Karta jest ciekawa. Ale-
Dobra, a kto ją będzie trzymał? Kamień, albo kamień papier, albo dragon.
Słuchajcie, ja mam takie szybkie pytanko do Polaczków.
Jakie?
No. Pomarańczowy baner, który trzymałeś w ręku stojąc przy wyjściu z y, domku, to, to przypadek był, czy jakaś ukryta wiadomość do reszty?
Nie, ja mam fioletowy banerko, to dobra.
Mm, mm, tak, też sądzę. Dobra, nie tylko tyle chciałem się spytać, nie ma.
Chłop mnie z kimś pomylił chyba.
A co on chciał? Bo nie
Nie wiem, on, on, mi, on mi próbował mówić, że jestem mafią.
Trzy, cztery.
Yy, Beczka odpadł.
Odpadasz. Dobra.
Dobra.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
No taki nie falstart.
Dragon, odpadasz.
Dobra, wygrał. On, on, on już ma.
Dobra, czyli Diego dostaje kartę, dobra.
On już, on już ma, on już ma.
A, już ma. Dobra.
Znam dwie osoby, ja znam dwie osoby.
To jedną to jest z nich Toyot, bo Toyot podobno trzymał pomarańczowy baner.
Tak. I Polaczek
E, I Polaczek, tak.
Ale Kolaczek to nie wiemy czy na pewno, bo w Kojocie to my też widzieliśmy, ale od Kolaczka to tylko słyszeliśmy.
Wiemy dwóch już. Rafał, żegnamy się dzisiaj.
Już wiemy, kto jest dwójka. Tojot widzieliśmy jak przypadkowo i Polaczek. Ja nie widziałem go szczerze, ale widziałem jak Tojot, jak przygotowywaliśmy przedstawienie, wyciągnął pomarańczowy baner. Tojot miał trochę lagi, jak robiliśmy to przedstawienie i chyba przypadkowo wyciągnął taki baner.
Tak. My sobie zaufaliśmy i sobie pokazaliśmy.
Bardzo dużo osób podejrzewa właśnie Toyota i Polaczka jako mafię. Trochę przez banery, banery was trochę wrobiły.
Tak, ale wydaje mi się, że możemy się uspokoić z powodu takiego, że jedyną kartą obecnie w posiadaniu jestem ja i moja drużyna. Jest to karta odkrycia, odkrycia przeciwników i oni nam jej nie użyją. Na pewno prawdopodobnie użyjemy jej na Kojota, bo tam jak, jak ja odchodziłem wcześniej, to mówili, żebyśmy wyrzucili kogoś, jakiegoś pewniaczka i y, oni nie mówili jeszcze o karcie, ale prawdopodobnie później przed y, zebraniem cywili pewnie się zbierzemy w czwórkę, pewnie wybierzemy kogoś, na kogo zużyjemy kartę, więc pewnie Toyot poleci, niestety dzisiaj. Ale ja będę bezpieczny.
jutro, Jutro.
A, a czekaj, a nie moglibyście się postarać na kogoś innego zagłosować?
Znaczy, no jutro, jutro.
Na przykład...
Postaram się, postaram się jakoś to zrobić. Może będziemy mieli kartę, Może będziemy mieli
Czekaj, ale te, dobra. Słuchaj,
Wiksa, Wiksa.
Ale co, ja chcę powiedzieć tylko tak o, ja mam sojuszników w nich, tych, tych trzech osób, Dragon i tak dalej.
Słuchaj. No.
I ja wierzę w nich, że oni mnie nie wyrzucą. I wierzę, że będziemy bezpieczni.
Dobra.
I wierzę, że wierzę, że postaram się ciebie jeszcze obronić. Ale nie będę cię bronił zbytnio, w razie czego, żeby nie pomyśleli, że ja jestem mafią.
Musicie teraz podjąć decyzję, kogo wyrzucacie.
Ja bym nie, ja bym nie wyrzucał kanapki.
Nie, to jest absolutnie, bo on nas wskazał.
nie, nie, nie. On, będziemy, Wiedzieli.
On, on nas wskazał. Nie możemy na niego zagłosować, ponieważ e, on na nas wskazał. I ludzie od razu wpadą w myśl, że my go zabiliśmy.
No.
Musimy zabić osobę taką, kurde, drugoplanową, która, wiesz, nie wskazywałaby mocno na to, że...
No, Kogo ja bym zabił? Ja osobiście bym zabił tego, y, jak on się nazywa? Pan Rafał.
Właśnie, ja też miałem albo Lukasik, albo pan Rafał, ale powiem ci szczerze...
Nie, nie, Lukasika nie, wiecie czemu? Ponieważ Lukasik jest blisko z Makerem i ludzie pomyślą, że on może być mafią. No, Lukasik. Więc ja bym go nie wyrzucił, ja bym wyrzucił pana Rafała.
Mhm. Ja bym wyrzucił pana Rafała.
Bo Wtedy...
Znaczy pan Rafał, ale potem trzeba powiedzieć, że to właśnie Lukasik blisko był tego pana Rafała.
No.
A ta karta, jak już ktoś zagłosuje tą kartę, to już nie możemy mówić, jaki był wynik tego głosowania.
W łapie jakieś czerwone coś.
Dobra. Proszę państwa, proszę się rozsiąść na miejsca.
Mięso
I...
Samo to,
Nasze, nasze miasto opuściła jedna osoba niestety.
To nie tylko mięsem.
Kto to taki?
I jest to...
Dziki czosnek. A nie.
Pan Rafał. Niestety.
Luka, Lukasik, zostaliśmy sami.
Pan, pan, pan Rafał dostał rage'a.
Niestety, proszę państwa. A, a ja przydzielę dwóm osobom karty.
Daję.
Też tu leżę, masz, masz kartę.
Dawaj,
Dobrze, proszę państwa, witam. Dwie osoby dostały karty dzisiaj.
O, ktoś dostał.
Są nimi?
O właśnie,
A nie mogę tego powiedzieć. Dwie osoby dostały karty. Też nie mogę wam powiedzieć, jakie karty.
To dobra informacja.
Ale ty niemiły, Majker, jesteś, nie, mu, nie chcesz nam powiedzieć.
Niestety takie są zasady, no jakby.
Nie, ej,
Zasady to, pamiętaj, zasady są po to, by je łamać, a nie żeby się ich trzymać.
No właśnie.
Właśnie.
To ja oddajmy Fedron, oddajmy Fedron.
Waszym dzisiejszym zadaniem będzie wejść do labiryntu i znaleźć w niej książkę.
No. wyjść z niego.
Proszę mi tu nie wchodzić na nielegalu.
Wiedziałem, że takie zadanie będzie.
Zaraz wam otworzę wejście, zaraz wam otworzę wejście.
Wiedziałem. Wiedziałem, że takie zadanie będzie.
W środku tego labiryntu jest karta.
Ej, biją się.
Wiedziałem.
Nie bić, nie bić, nie bić, to panowie.
Nie bić geje.
czternasta, to czternasta, ja bym dał mu, ja bym dał mu wa- Warna za to.
Więc dobrze. Czy ktoś chce użyć jakiejś swojej karty?
A można użyć, jeżeli nie masz, nie ma się karty?
Nie. Trzy, cztery.
Raz, dwa, raz, dwa! Wbijamy, wbijamy! Let's go Polska!
Już ktoś ma.
Ktoś już ma. Dobrze, proszę państwa, więc... Dobra, macie pięć minut, żeby się rozejść. Bo po pięciu minutach będzie pierwsze zgromadzenie obywateli.
Ja mam dla was super ofertę, której nikt wam więcej nie zaoferuje.
No.
Mogę wam sprzedać fajną kartę za, za pewien sojusz.
Jaki?
Ja mogę.
Ja chcę z wami mieć sojusz, bo wiem, że was jest bardzo duża liczba osób i ja chcę czuć się tutaj bardziej bezpiecznie. A ta karta się nazywa Bezdomny.
Dobrze.
Dzięki
Useless.
Let's go!
Useless największe.
Bezdomny!
To jest największy useless.
No nie no, panie Toyocie, się my nie dogadamy, my się nie dogadamy.
Wyrzuć ją na chwilę, chcę ją zobaczyć, wyrzuć na chwilę, weź, ja zobaczymy, zobaczymy.
Nie no to ja, to ja jako...
Ja przeczytam.
To ja jako...
Brawo! Dajcie, przeczytam wam, co to jest za książka.
To ja ci, to ja to ci w zamian dam blok węgla.
Czekaj, dajcie mi po- przeczytać. Brawo, dostałeś drugą najmniejszą użyteczną kartę. Karta ta umożliwia ci nie brania udziału w z- dzisiejszych zadaniach. Chłopaki.
Ta karta.
Zabrał wszystkie kwiatki.
Ma, masz na myśli nie brać udziału w głosowaniu, to znaczy, że ty nie Że nie mogą...
W zadaniu.
A zadaniu, ja myślałem, że głosowaniu. A to nie, to jest useless, bo panie, to nie ma sensu. Dobra, a teraz dra Dragon.
Tak, chłopaki, no chłop, chłopaki, kupcie tą kartę, naprawdę! <laughs> On jest super.
Mi daj, mi
Ja, ja się nie czuję bezpiecznie, ja chciałbym mieć z kimś potężny sojusz, a ja lubię bardzo czuć się bezpiecznie. A ta karta również-
No a jak my mamy, ale skąd my, skąd my mamy mieć pewność, że ktoś z twojej ekipy nie ma na przykład właśnie karty?
Dajcie dziki czosnek, dziki czosnek.
Nie jest.
Czekaj.
Weź tam pójść.
Powtórz.
Mówię, s- skąd mamy mieć pewność, że ty nas nie zdradzisz?
Ale w jaki sposób mógłbym was zdradzić?
No bo możesz, możesz być mordercą po prostu, no, znaczy mafią, możesz po prostu jednego z nas po prostu wyeliminować.
E, tak o, weźmy sobie tak szczerze. Toyo, ty jesteś najbardziej znany z tego w ogóle na tym kanale, że lubisz zdradzać inne osoby. Zrobiłeś to już nieraz, zrobiłeś to nieraz i pewnie jeszcze nieraz zrobisz.
Jaki miałbym interes was zdradzić?
Jaką możemy mieć pewność, że nam teraz, teraz nam zaoferujesz bycie lojalnym? To chcesz nam jeszcze zaoferować? Ja ci powiem tak, ja osobiście, na, za moją lojalność, jak mi oddasz tą kartę i jeszcze będziesz nam zawsze mówił o wszystkich innych kartach i będziesz nam się z nimi dzielił tymi kartami. Wtedy...
Wiecie co was fajnego?
Wtedy... Co możesz nam zaoferować?
Wiecie co wam mogę zaoferować, aby czuć się bezpiecznie? Zrobię laskę dla Dragona.
O!
To, to już brzmi Interesująco.
Dobra.
To możemy, to możemy
To, to możemy się dogadać w takim razie. to
Dobra, nie. Ja w, tej, w tym labiryncie dostałem kartę, zdobyłem. I, i, i wiecie co, i wiecie co, i mogę tą kartę użyć w każdej chwili.
Ja,
To jest czarna owca, czyli czarna, o, czarna owca, czyli mogę zobaczyć, czy, czy ktoś jest w, w gronie moim y, mafiozą.
Jaka?
Ja mam tu właśnie czarną owcę i możemy na przykład zobaczyć, na przykład możemy sprawdzić teraz Toyota Coyote, no nie?
nie,
Jakby dołączył tu i mogę Majkę, Majke'owi dać tą kartę i sprawdzić, czy on jest.
Proszę państwa.
Wolność! Jesteśmy w piekle!
Piekło, moje ulubione miejsce!
Proszę państwa, proszę się uś, proszę usiąść na miejsca. Proszę usiąść na miejsca i trochę, i bądź być trochę cicho. Po dzisiejszym drugim dniu już powinniście mniej więcej wiedzieć, kto jest z wami, a kto przeciwko wam.
Tak,
Tak.
Więc zacznijmy od pierwszej osoby i będzie to Dragon. Na kogo Dragon głosujesz?
Jakby ja też po dużym rozmowie z innymi graczami, to w sumie nie mam za dużo podejrzanych.
Ja też.
Ale kogo bym chętnie wywołtował, to taką osobą mógłby być dum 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 Lukaszix.
Dobrze. Teraz Turki.
No,
Mam za dużo, jak Dragon, mam za dużo podejrzeń. Yy, jakby naprawdę mam dużo osób, które mi ledwo śmierdzą, ale zagłosuję na Lukaszixa.
A ja mam pytanie, jestem podejrzany, co zrobiłem podejrzanego?
Tak, losowy wołt, bo ja nie mam żadnych podejrzanych tutaj.
Dobra.
Ja też.
Ciekawe.
Tojot, na kogo ty głosujesz?
Ja pierdolę. <laughs> Nie wiem. Chłopaki, ja nie wiem, to jest dla mnie ciężkie. Ja też prawie nikogo tutaj jeszcze nie umiem zagłosować, powiedzieć kogo. Ale mam nadzieję, że nie będzie mi za to złe. Po prostu nie mam na kogo, a ty czuję... Myślę, że nikomu nie zawiniłeś, szczerze. I tobie, jak na ciebie zagłosuję, to nikt więcej na ciebie nie zagłosuje. Eee, zagłosuję na kanapkę.
A to na razie będzie koniec. Czy Tojot odpadnie, czy kto inny, dowiecie się w kolejnym odcinku, który pojawi się na kanale we wtorek dwudziestego pierwszego listopada. Cześć!